Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was na kanale Okiem Alkoholika. Ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi Was powitać, moi drodzy. Moi drodzy, zanim przejdziemy do dwudziestu czterech godzin dzisiejszych, proszę Was o pozostawienie mi łapki w górę, zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jesteście nowi. Oczywiście przy subskrypcji włączcie sobie dzwoneczek tam, to Wam będzie przychodziło powiadomienie, kiedy co dodaję, kiedy robię live'y. Wtedy będziecie na bieżąco. Moi drodzy, zapraszam tak samo i nowych, i tych obecnych do tego, abyście dawali mi znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, jak wy do tego podchodzicie, jak wy to widzicie. Tak samo yy, nie zapomnijcie o tym, żeby udostępniać to na swoich forach społecznościowych, żeby to mogło nieść się dalej. Także to jest bardzo ważne. Moi drodzy, to co tutaj mówię i opowiadam, to są tylko moje sugestie, moje przeżycia, moje spojrzenie na świat. <clears throat> Nie kłamię, nie, nie oszukuję nikogo z was. Co z tego, żebym was oszukał, jak ja bym to tak naprawdę siebie oszukiwał, więc nie mam zamiaru tego robić. To są moje szczere przemyślenia. No dobrze, moi drodzy, zaczynajmy. Myśl przewodnia A A. Lata naszej pijackiej kariery dowiodły, że siła, że silna wola nie wystarczy, żeby przestać pić. Okazało się, że wobec potęgi alkoholu jesteśmy zupełnie bezbronni. Aby uwolnić się od nałogu, musieliśmy się zwrócić do siły większej od nas samych, którą nazywamy Bogiem. Naprawdę, przy... Naprawdę przyjęliśmy program A A wtedy, gdy pokonani i bezradni padliśmy na kolana przed Bogiem, jakiegokolwiek, jakkolwiek go pojmujemy, i powierzyliśmy swoje życie Jego opiece. Ów akt poddania się oznacza wolność. Pytanie. <clears throat> Czy przyrzekłem Bogu, że postaram się żyć tak, jak tego ode mnie oczekuje? Medytacja. Siła ducha płynie z kontaktu z Bogiem, nawiązanego w czasie modlitwy oraz uspokajającego oddziaływania medytacji. Winienem wciąż poszukiwać duchow- duchowej jedności z Bogiem. To sprawa między nami dwoma. Ci, którzy próbują się z Nim porozumieć za pomocą Kościoła i obrzędów religijnych, nie zawsze doznają radości wiary i cudu, zjednoczenia z istotą najwyższą, które jest doświadczeniem błogim, życiodajnym, uzdrawiającym. Wielu ludzi nie docenia mocy, jaka mogłaby na nich spłynąć wskutek nawiązania bezpośredniej łączności duchowej z siłą wyższą. Modlitwa. Modlę się, ażeby odczuwał w sobie moc Bożej, moc Bożą i dzięki jej niewyczerpanym zasobom dzielnie stawiał czoła wszystkiemu, co spotyka mnie w życiu. Jeszcze raz przeczytam wstęp, moi drodzy.
Myśl przewodnia A na dzień drugiego marca. Lata naszej pijackiej kariery dowiodły, że sil-, silna wola nie wystarczy, żeby przestać pić. Okazało się, że wobec potęgi alkoholu jesteśmy zupełnie bezbronni. Aby uwolnić się od nałogu, musieliśmy się zawrócić, zwrócić do siły większej od nas samych, którą nazywamy Bogiem. Naprawdę przyjęliśmy Boga wtedy, naprawdę, naprawdę przyjęliśmy program, a wtedy, gdy pokonani i bezradni, padliśmy na kolana przed Bogiem, jakkolwiek Go pojmujemy. Moi drodzy, jeszcze raz to przeczytam, jakkolwiek Go pojmujemy. I powierzyliśmy swoje życie Jego opiece. Ów akt poddania się oznacza wolność. Pytanie, czy przyrzekłem Bogu, że postaram się żyć tak, jak tego od-, ode mnie oczekuje? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy przyrzekłem Bogu, że postaram się żyć tak, jak tego ode mnie oczekuje? Ja wam powiem coś takiego, moi drodzy. Bo ja tutaj to czytam, tak często się zastanawiam, kurczę, no ale gdzieś tam miałem ten kontakt z tym Bogiem, gdzieś się rozmawiam, gdzieś się oddaję Mu, oddaję Mu swoje sprawy, oddaję Mu swoje myślenia. Ale czy przyrzekłem Bogu, że postaram się żyć tak, jak tego On ode mnie oczekuje? Jeszcze tego nie zrobiłem. Mówię wam szczerze, jeszcze tego nie zrobiłem. A wiecie dlaczego? Powiem wam szczerze. Dzień po dniu doświadczam życia koło Niego. Dzień do, po dniu doświadczam życia z Nim. Czy wstaję rano, czy się kładę wieczorem, czy chodzę, wiem, że On jest. Zrozumienie, miłosierdzie, szacunek do drugiej osoby, wyrozumiałość, wyciszenie, spokój, akceptacja niektórych spraw. Ja wam powiem tak. Ja jak trafiłem na meeting, ja nie byłem na terapii. Nie byłem gdzieś w odzia-, w ośrodkach zamkniętych, ani na żadnych innych tam jakichś kurczę zamkniętych oddziałach. Nie uczęszczałem wtedy do żadnych psycho-, psychoterapeutów, psych-, terapeutów, psychologów, <coughs> czy też e, psychiatrów. Tak to było też na moim początku. I minęło długo, dużo, dużo czasu, zanim ja gdzieś tam, tam rzeczywiście do, poszedłem do tego terapeuty, psychoterapeuty czy psychiatry. Na pewno naprawdę, naprawdę długo czasu minęło. Tak, był ten okres, gdzie na początku poszedłem, no bo jak zostałem skierowany, rzeczywiście to mi pomogło. I ja tego wcale nie neguję.
Ale chciałbym wrócić do tego meetingu. Do tych meetingów, do tych ludzi. Zobaczcie, ja mam tam, miałem tych ludzi, oni mi pomagali, oni mi wdrażali to, co było u nich na terapiach, program HALT, co to jest suchy alkoholik i tak dalej, i tak dalej. I to nieświadomie po prostu gdzieś tam w, e, wkładali do głowy. Cały czas mi o tym mówili, cały czas mi tłumaczyli, jak to wygląda. Nie ze wszystkim się zgadzałem, nie ze wszystkim, nie wszystko akceptowałem. Tak samo z Bogiem, nie, nie zawsze go akceptowałem, bo zawsze Bóg, Bóg, Bóg. No kurczę, ja nie trafiłem do kościoła, chcę trzeźwieć, a nie trafiłem do kościoła. I teraz zobaczcie, sytuacja się powtarza za parę lat mojej trzeźwości. Bo ja dopiero, tak, ja tak jak mówię, akceptuję to, jestem, uczę się być, wyrozumieć, zrozumieć drugiego człowieka. Uczę się być wyciszony, uczę być spokojny, uczę się szanować drugiego człowieka, uczę szanować jego decyzje, miłować go jakikolwiek by nie był, zrozumieć go przede wszystkim. Żal mi innego człowieka, to jest u mnie to takie, że, że tego cierpiącego przeważnie, że mi jest żal takich ludzi, bo, bo wiem, co wszyscy przechodzą i wiem, z czym się borykają. I teraz jest takie dzisiaj pytanie, zobaczcie. Czy przyrzekłem Bogu, że postaram się żyć tak, jak tego ode mnie oczekuje? Ja tego jeszcze nie zrobiłem. Dlaczego? Dlatego, że ja cały czas się uczę. Ja na nowo się uczę życia. To, że mam dopiero siedem lat trzeźwości, to jest to samo, co tutaj. Ja dopiero się uczę wszystkiego. Mi nieświadomie a owcy, <clears throat> inni ludzie uzależnieni i też specjaliści wdrożyli program A A, ten cały pogląd na moje życie, moje podejście do życia na nowo, na nowe moje narodziny. Wdrażali to u mnie i nieświadomie tak, te z terapii i te inne rzeczy, które są potrzebne do tego, żeby trzeźwieć, te narzędzia, które mi podawali. Tak samo tutaj. Ja z Bogiem dopiero się zaczynam pojednywać. Jeszcze nic mu nie, przy, nie przyrzekłem, dlatego że ja dopiero się uczę. Ja dopiero się uczę. Jestem człowiekiem uczącym się. Ja wierzę, ja go akceptuję, ja już dużo rozumiem. Wiem, że muszę mu oddawać wszystko, co, z czym borykam się i na co nie mam wpływu. Boże, niech się dzieje wola Twoja, a nie moja. I zobaczcie, tutaj jest znowu. Czy przyrzekłem Bogu, że postaram się żyć tak, jak ode mnie oczekuje? Moi drodzy, jeszcze tego nie zrobiłem, bo ja się uczę znowu. Uczę się zrozumienia drugiego człowieka, uczę się cierpliwości, uczę się spokoju, uczę się wyciszenia.
Uczę się akceptacji. Tego wszystkiego się uczę. Ja tego jeszcze nie mam w sobie tego, że Artur już jest świetny. Nie. Ja cały czas się uczę. Ja wam mówię, ja mam dopiero siedem lat. Mimo iż mam zarost, ee, iż łysina już jest, ale u dzieciaków też taka łysinka jest, wiecie, jeszcze <laughs> znaczy włosy wyrastają. Nie no, ale w siedmiu, jak mają siedem lat, to już mają bujną grzywkę. No ale mimo że mam zarost i brak włosów, ja mam dopiero siedem lat nowego życia. Ja cały czas się uczę. Ten kościół gdzieś był u mnie w życiu. Ja miałem kościół, może nie kościół, wiara. Kościół gdzieś tam też, ale wiara gdzieś u mnie była w życiu. Teraz ona jest bardziej odczuwalna. Zawsze wierzyłem, że są aniołki, które nade mną czuwały i tak było. Pan Bóg nie wykładał nigdy, nie dawał mnie nigdy, poddawał żadnym próbom, ale sprawdzał, ile, czy mogę wytrzymać, czy dojdzie do mnie, czy, czy jestem świadom tego, co robię, że jeśli się potknę, czy wiem, gdzie mam iść, wiem, gdzie mam uderzyć, wiem, z kim mam rozmawiać, wiem, ile razy to robię. Ale On mnie po prostu sprawdzał. Czy dotarło do mnie, że ja tak naprawdę chcę żyć w zgodzie i w czystości. Czy chcę być trzeźwym człowiekiem i pomagać innym. Czy chcę dalej się bawić? Czy chcę dalej zatracać swoje życie? On postawił na mnie, a ja postaram się go nie zawieść. Także, moi drodzy, ja tyle na tyle i jeszcze tutaj, bo to jest fajnie to napisane, jakkolwiek go pojmujemy, żebyśmy to wiedzieli. Jakkolwiek go, jakkolwiek go pojmujemy. Także, moi drodzy, jakkolwiek go pojmujemy, uwierzmy w to. Ja dopiero się uczę. Ja zaczynam znowu na nowo życie. Jeszcze bardziej się wdrażam. Ludzie, z którymi dotychczas byłem, oni mnie przygotowali do tego wszystkiego, a ja teraz zaś się muszę uczyć. Oni dali mi materiały, a ja się uczę. Ja wam mówię, ja mam dopiero siedem lat nowego życia. Ja jestem siedmiolatek, świeżutki, świeżutki. Ja się uczę wciąż. Ja się chcę tego uczyć. Kiedy będę gotowy, oddam mu wszystko, przyznam. I przyrzeknę, kiedy będę gotów. Teraz jeszcze się uczę, jak mogę mu coś przyrzec i powiedzieć i oddać mu swój problem. Tak, to znaczy problem, okej, problem to może tak, ale jak mogę mu przyrzec, przyrzec, że będę żył tak, jak on ode mnie oczekuje? Nie mogę tego jeszcze, bo jeszcze wiele, jeszcze wiele błędów, których ja popełnię w swoim życiu, moi drodzy. Tak to bywa. Także dziękuję wam, że jesteście. Trzymajcie się. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, łapkę w górę. Zostawcie mi pionę na koniec. Trzymajcie się.